Jak skutecznie schudnąć? Jak w ogóle schudnąć? I czy to jest prawda, że po trzydziestym roku życia nagle Wam metabolizm spowalnia? Otóż prawdą jest, że około trzydziestego czterdziestego roku życia my już sobie nagromadziłyśmy stanów zapalnych. I to jest wszystko to, co, na co sobie każdego dnia pracujemy. Codziennie, łyżką, nożem, widelcem i jednocześnie naszymi wyborami dotyczącymi stylu życia definiujemy to, co będzie później. Fakt jest też, że po trzydziestym roku życia, kiedy te stany zapalne są coraz intensywniejsze, no bo jeżeli na przykład pijesz alkohol, palisz papierosy, nie ćwiczysz, odżywiasz się przetworzoną żywnością, to tych stanów zapalnych jest coraz więcej, więc coraz gorzej pracują Twoje jelita, ale również masz częściej nietolerancję histaminy, alergie, nietolerancje pokarmowe, gorzej przez to śpisz, być może z własnego wyboru, a może poprzez hormony. I jak to wszystko zaczyna w Twoim organizmie nie pracować we właściwy sposób, wtedy często też pojawiają się zaburzenia hormonalne. Czasami jest to niedoczynność tarczycy albo subkliniczna niedoczynność tarczycy, czasami jest to kwestia i lub, bo może to się po prostu nakładać, insulinooporności, czyli pogarsza, pogarsza się tolerancja glukozy, pojawia się wyższy poziom insuliny, to z kolei blokuje spalanie tkanki tłuszczowej, obniżasz kaloryczność, im bardziej ograniczasz, im bardziej ograniczasz węglowodany, tym jeszcze gorzej funkcjonuje Twój organizm, bo paradoks polega na tym, że węglowodany wcale nie są tuczące. Ich ilość powinna być indywidualnie dopasowana. Załóżmy, że jesteś osobą bardzo aktywną fizycznie, masz zdrowy metabolizm, regularnie ćwiczysz, masz od wielu, wielu lat, dbasz o swój organizm, to Twój organizm dla zdrowia potrzebuje większej dawki węglowodanów, ponieważ one mu są potrzebne, żeby utrzymać masę mięśniową, żeby mieć energię, żeby odbudowywać zapasy glikogenu. Potrzebne są dla tak zwanego dobrostanu hormonalnego. Natomiast jeżeli nie jesteś osobą, która jest zdrowa metabolicznie, masz nadwagę, nadciśnienie, miażdżycę, cukrzycę, insulinooporność, w Twojej diecie właśnie powinny być okresowo wdrożone ograniczenia co do węglowodanów i być może dla Ciebie najlepszą dietą będzie low carb. Jak skutecznie schudnąć? Bo to na pewno chciałybyście wiedzieć, więc to jest kwestia połączenia kilku aspektów. Wyrównania gospodarki hormonalnej, poprawę tolerancji właśnie glukozy, wyrównania poziomu insuliny, aktywności fizycznej, odbudowania muskulatury. No i tak można by było jeszcze tutaj wymieniać. Jeżeli jesteś ciekawa, zapraszam Cię do kolejnych materiałów.